Hej, z tej strony Grustu i wracamy do kenshi. Jak widzicie, nasi ludzie już wyposażeni są w troszkę lepsze wyposażenie. Tak, wyposażeni w lepsze wyposażenie. Dobra, nieważne. Są w lepszych zbrojach, jak widać, już prezentują się znacznie lepiej. Trochę tych skór udało się później posprzedawać. Dołożyliśmy trochę od siebie. No i mamy już jakoś tam względnie ich ubranych w miarę dobrze. Okazuje się, że mod na więcej animacji do walki działa, bo zaczęli bić w innych pozycjach. Na pewno nie z Kamasutry księgi, tylko księgi ulicy. A jak wiemy, księga ulicy Holy Nation jasno przedstawia, żeby trzeba bić przeciwnika, trzeba expić. Tym bardziej, że nasze statystyki, jeśli chodzi o naszego tutaj pana Helma, prezentują się następująco. Już mamy Toughness 44, 42 Dexterity, Hackers 35, Melee Defense, Melee Attack też trochę wbił. Trochę gorzej mamy tutaj Khalida, ale nie całkiem, bo Toughness 46, 44, 31, 37, 33. No i Field Medic już powoli ładnie wbija, co prawda Helm troszkę więcej powbijał, ale to nie szkodzi. Powoli będzie można pójść na jakichś trudniejszych przeciwników niż tylko raptory. Chociaż raptory dostarczają nam i doświadczenie, i również... Tam są nawet przeciwnicy. I doświadczenia, ale i również dostarczają nam jeszcze pieniążki. A to się bardzo nam przyda. I widzę, że tu nadciągają przeciwnicy, których trzeba będzie pojechać bez masła. Więc rozpoczynamy tą nierówną walkę. Zobaczymy, jak damy sobie radę w walce z przeciwnikami już ludzkimi. I widzicie, że to są głodni bandyci już, tylko właśnie to już są przeciwnicy, którzy są bardziej, powiedzmy, doświadczeni w boju. Więc jeśli będą w większych ilościach, może się okazać, że będzie dla nas ciężko, chociaż jak na razie panowie sobie nawet nieźle radzą. Nowe zbroje też dosyć dużo pomagają w tym aspekcie, więc nie ma tragedii i powinniśmy w miarę ich szybko poukładać. Tylko teraz tak bym troszkę się odsunął mimo wszystko. I ten też pan niech troszkę się odsunie, dlatego że dobrze jest walczyć z przeciwnikami. Wow, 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 zaraz ktoś dostanie ciosa w ryj. Dobra. Panie, już możesz się podleczyć. Szybkie podleczonko i możemy się napierdzielać. Dlaczego to zrobiłem? Ponieważ jeśli nie zrobimy tego... A, nie mamy zestawu medycznego, niedobrze. Mamy tylko jeden, no to bardzo niedobrze. Więc skupmy się faktycznie na ubiciu, jak się najbardziej uda. O, widzicie, jednak już jest troszkę inne animacje uderzeń, więc już zaczyna się robić to dosyć fajne i ciekawe. A nie tylko dwa ciosy na krzyż. Więc oni coś tam będą próbowali, niech walczą. Dużo może to nie ubijemy, spróbujemy jak najwięcej oczywiście. Ale widać, że są dosyć, no, twardzi, twardzi są kurczybyki. Chociaż w końcu położył się. Dobra, możemy pójść pomóc pozostałym. A pozostałym, <laughs> nas jest dwóch, ale pomożemy pozostałym. Więc spróbujemy szybko położyć ich i pięknie udało się. Spróbujemy podleczyć się ile się da.
O, widzę, że więcej już nie podleczymy. No ale dobra, to co? Zbierzemy to wszystko. Dużo tego nie weźmiemy, bo nie mamy aż tak dużych plecaczków, ale jak najbardziej trzeba to pozbierać. No, będzie z tego jakiś grosz. Duży, nieduży, ale będzie za to możliwe, że coś tam dorobimy na tej zasadzie. No ale dużo to też nie pozbieramy. Weźmiemy ile się da, więc nie ma co narzekać, tylko trzeba zbierać. Chyba wszystko już, co mogłem, to zabrałem. I tu jeszcze powiedzmy tą zbrojkę, nie, to te mokasyny jeszcze. Widzę, że tutaj pan jeden, on tu tak chętnie leży na mały wpierdziel od nas, więc troszkę go pokroimy. Już nogę ma dosyć połataną i już nie ma tej nogi, więc został załatwiony. A że mamy w miarę blisko do miasta, pójdziemy do tego miasta, załatwimy sobie oczywiście naszym ludziom małe sprzedawanko. Zbierzemy kilka razy ten lód, co tam został, no bo jednak opłaca się to zbierać, jak się nie ma pieniędzy. Znaczy mamy 10 tysięcy, więc tragedii też nie ma, ale opłacałoby się troszkę jednak dorobić. Nie będzie to duży zysk, bo to jednak mieli śmieć obronie, ale jak to mawiają, grosz do grosza i będą 2 grosze i już mamy dodatkowe 12 tysięcy znikąd, a zebraliśmy tylko jeden mniejszy lód. No to 13 tysięcy, no to co? Nie jest źle. Dyszka zebrana, nie? Więc wracamy tutaj z powrotem. Pozbieramy ile się jeszcze da. A jak będziemy musieli kilka razy latać, to i tak będzie to opłacalne. Może nie jakiś super zysk, ale za to darmo. A to też jest bardzo istotne, żeby tak za darmo sobie coś tam zebrać. Ok, ten jeszcze panicz został. Dużo mu nie zostało. Dobra, to już zabraliśmy wszystko, co możemy, przynajmniej na tej postaci. Chyba po prostu pójdziemy po jeden z plecaków, ale głupio tak brać ten plecak, skoro ten daje nam minusy do walki. Znaczy to jest głupota, że tak walczymy, ale dzięki temu szybciej będzie nam się wbijać doświadczenie w walkach, więc jest to zawsze jakieś dodatkowe rozwiązanie. Ja już nie musimy w sumie zdobywać siły aż tak bardzo, no bo już mamy ją dosyć mocno rozwiniętą, a dzięki temu to trochę byśmy mieli większy magazyn na zbieranie takich łupów, więc nie wiem, czy jeden z naszych ludzi nie weźmie lepszego plecaka po prostu, skoro mamy możliwość, to chyba tak będzie najlepiej do zrobienia, a tym bardziej, żeby wypadałoby zatrudnić jeszcze jednego jegomościa. Kim ty jesteś? O, ty tylko jesteś od naprawy twarzy, więc na razie sobie zignorujemy go. Ale myślę, że zatrudnimy jeszcze kilku ludzi, bo trzeba by zatrudnić jakiegoś jeszcze rzemieślnika, który będzie wyrabiał nam zbroję. Bo wiadomo, że to przyda się wyrabianie lepszych zbroi. Przydałoby się też jakieś lepsze bronie, a przede wszystkim może byśmy zajęli się, no jak to święta nacja, może produkcją własnej żywności. No i to już byłoby całkiem content. Tutaj widzę, o właśnie, jak duży jest ten plecak. Jak nam mały plecak jest większy od tego, który mamy, Więc podejdziemy, tradeniemy, zabierzmy jej to, żeby ona oddała nam plecak. Oczywiście damy tak, tak i robimy podmiankę. A teraz możemy zabrać część tych rzeczy z powrotem. O, idealnie. W ogóle nie wiem też, gdzie zgubiłem jeden z tych do leczenia plecaczków. Nie wiem, gdzie ja to zgubiłem. Ale widzę, że możemy to ulepszyć, więc wypadałoby to zabrać. Zabierzmy to, bo to potrzebujemy, to oddamy. Jest dyszka. Dobra, więc możemy to upgrade'nąć, więc robimy upgrade. O, Iron Place 10. Akurat wszyscy są, to wszyscy razem w jednym tempie budujemy to. No i przynajmniej ulepszymy sobie do drugiego poziomu. Może coś tam po drodze trzeba będzie też poszukać i książek nakupywać, żebyśmy mogli kolejne rzeczy badać. Więc to będzie jeszcze długa podróż. Tym bardziej, że jeszcze, no tak jak mówiłem, no chociaż jeszcze jedną, dwie osoby zatrudnić, nie? Żeby jedna chociaż chodziła i zbierała materiały dla kowala przyszłego, żeby tutaj już nazbierać tego spore ilości. No, w trójeczkę proszę budować. Dzięki czemu będziemy mieli przynajmniej dostęp do wytwarzania lepszego. A z tego co kojarzę, już chyba będziemy mogli wytwarzać chociaż zbroje skórzane, więc już na start będzie już mógł expić sobie nasz przyszły kowal, ale nie jestem pewny, czy mam moda wgranego, żeby kupić dosyć drogiego jegomościa za 60 tysięcy, ale ma chyba wtedy 60 punktów do właśnie wytwarzania zbroi. Dobra, zobaczmy. To możemy, bo to jest darmowe, żeby stworzyć stół do amputacji, ale to tylko po to, żeby zająć naszą tu osóbkę, a pozostała rzecz musi zostać jak jest. Więc nasza tutaj dwójeczka, na dwójeczce chłechłe, mogą ruszać w dalszą podróż, tym bardziej, że chyba na razie, zobaczmy, jest 3:37, no już jest 50 zaraz, jak to wymawiam. O, oj, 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 co ci tu leży na sercu, drogi towarzyszu? Tak, pokażę ci, co mam w plecaku. Nic nie mam, widzisz? Jesteśmy czyści, jesteśmy z Holy Nation, jesteśmy z świętej nacji. My nie brudzimy rąk sobie w takich dziwnych rzeczach, o które nas oskarżali. Czyli narkotyki i książki bardziej rozwinięte, nie, antyczne. Ale to nie chodzi o to. Chodzi o to, że musimy kupić zapas medykamentów, bo bez nich to długo nie poćwiczymy. Więc no, nie będziemy już chyba tam chodzić do tych bandytów. Oni tam sobie, niech sobie dogorywają, jak dogorywali. Zobaczmy, bo teraz tak, kto ma ten plecak? Ty masz ten plecak, w ogóle poprawimy trochę. O, już włączyło mu. Więc on już tym plecakiem nie ma minusów żadnych. Więc nie ma tragedii. No, co ze zbroi ma po prostu i z innych duperelek, więc nie ma problemu.
Oni mogą tu sobie zostać. Nie ma najmniejszego problemu, żeby tutaj coś mieli robić. Helm nasz niech będzie miał te większe minusy, bo jeśli nosi on ten plecak, to on ma jeszcze większe minusy do walki. Ma minus 5. Combat speed efekt też ma zmniejszony. On będzie mocniej się może expił w tym, więc zobaczymy. Na tą z minusami to ma tak 27, 25, Strength 70, tutaj ma 74, Dexterity 26, 14, no nie ma tragedii. Ogólnie jest spoko. Więc tym bardziej możemy ruszyć do tego Blister. Powinniśmy przez tą noc spokojnie tam dobiec, więc za chwilę będziemy się widzieć w Blister Hill. No i tak jak mówiłem, dotarliśmy już do miasta, do Blister Hill. Aktualnie jest 6:23, więc powinny być w większości sklepów otwarte. A my ruszymy oczywiście do jednego tego ze sklepów, który nas najbardziej interesuje. Jest to akurat ten sklep tutaj, gdyż tutaj możemy dokupić właśnie medykamenty, które nam są potrzebne, by móc opatrywać swoje ciężkie rany. Więc panie kochany, pokaż pan, co chcesz tutaj nam sprzedać. I dużo rzeczy nie masz, ale wezmę chyba I will take the entire your stock, więc już mamy przynajmniej jakiś plus. To ci sprzedam. Khalid, chodź potradujemy. Masz tą ósemeczkę i się wypchaj. No, zakupiliśmy medykamenty? Dokupiliśmy. W takim razie jeszcze możemy zahaczyć o zbrojmistrza, zobaczyć, czy on ma tu coś ciekawego, co by nas zainteresowało. A te 16 tysięcy nie jest jakoś wygórowane, żebyśmy mieli nie wiadomo jakie środki do czynienia z dobra. Ale możemy zobaczyć, czy ma coś ciekawego. No, w sumie my mamy jakiś standardzik tutaj, też standardzik. No ten H już jest drogi, 13 tysięcy. I standardy jakieś ma też spodenki, choć my spodenki mamy trochę lepsze. Hełm tu mamy high, tu mamy standardzik. Okej, no to raczej nic nie kupimy. Widzę, że o standard buty, no ale mamy tu trochę high, a tu mamy jakie standardy? Standardy. Możemy najwyżej jeszcze w ostateczności podejść do miejsca. Czapek to może nie, ale gdzieś tu było jeszcze sprzedaż koszulek. Może nie. Kuźwa były. Chyba że ja jestem ślepym trolem, uderzyłem się gdzieś w głowę i zapomniałem. Albo to nie to miasto było. No bo tutaj mamy do naprawiania. Dobra, wiecie co? Nie, chyba pomyliły mi się miasta, bo nie widzę tego. Chociaż może faktycznie gdzieś tu było. No ale dobra, sprawdzimy jeszcze tutaj hełmy, bo tutaj jeszcze mają czapki, nakrycia głowy wszelakie. Są też typowe bucket zurkiny, ale ich nie chcemy. Czyli on też tu nic ciekawego akurat do zaprezentowania dla nas nie miał. A szkoda, mógł się postarać, to byśmy coś kupili więcej. A tak to nic z tego. Dobra, tu widzę, że bary były tutaj. O, tu są, dobra, to znaczy tu są, to jest taka miejscowość w Wiedźminie, ale my nie o niej teraz. Jest to miejsce w takim razie.
Więc możemy spokojnie podejść, panie kochany. Pokaż pan, czy masz pan coś ciekawego dla nas. Czy same śmieci? No, bym powiedział, że same śmieci, ale jednak standardy, leather shieldy, leather turtleneck, ale jakoś to już w ogóle... O, high grade, high grade, to już by się przydało. My mamy zwykłe, a tu jest turtleneck, więc one są dłuższe, ale drogie. Oj, drogie, drogie, ale warto, warto. Więc bierzemy i już nas tutaj towarzysz będzie miał lepsze. Bardzo dobrze. W takim razie, panowie, ogólnie słyszałem, że niektóre z farm potrzebują ochrony, więc ruszymy na jedną z farm. Dodatkowo zapomniałem, że jesteśmy w świętej nacji, więc jak najbardziej możemy pójść do tych miejsc i spokojnie za darmo wyśpić się w ich przygotowanych łożach. Może nie są idealne, może i nie są też i wygodne, ale za to regenerują życie tak samo jak i nasza torba śpiąca. Co prawda mamy tylko jedną do paciulkowania, ale to nie szkodzi. Teraz będziemy mogli spokojnie tam pospać. A dlaczego do farmy? Z dwóch przyczyn. Pierwsza przyczyna, często atakują farmy zwierzęta. Jakieś właśnie takie wygłodniałe, jak na przykład te tutaj raptory, które chcą zostać w pierdziel. Więc na smaczek od razu ubijemy kilkanaście. No dobra, nie kilkanaście, to jest tylko piątka. Ale powinniśmy dać sobie radę, tym bardziej, że widzę, że dobiegł jeszcze do nas jeszcze jeden z właśnie tych wariatów, strażników. A oni są już trochę mocniejsi. Dobra, podleczymy się przy okazji. No, proszę się ładnie podleczyć. Oczywiście zbierzemy sobie od razu. No, po to, żeśmy to ubili, żeby teraz z tego uzbierać odpowiednie rzeczy, nie? I widzę, że tutaj nadbiega większa ilość, więc robimy też atak. O, tu szybki, szybki atak wyszedł. Dobra, tu jest dead, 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 dead. Dobra, to chyba wszystkie faktycznie wyzbierałem. Więc zbieramy następnego. Więc dawaj tą skórkę, łapserdaku. I gonimy ich dalej, no bo trochę ich tu jeszcze zostało do ubicia przy mieście. Więc całkiem bezpiecznie tutaj mamy. O, tutaj już jeden padł. Spróbujmy ubić tego drugiego. No i też padł. Więc nasz towarzysz jeden pobiegł walczyć dalej, a my po prostu zbierzemy lód z tych, które już nie są żywe. No, czyli klasyczek, prawda? Klasyczek. I jedziemy następnych. Nie jest ich dużo. Tym bardziej, że pojedynczo jesteśmy w stanie ich naprawdę ładnie wybić. No i to jeszcze przy pomocy tutaj strażników i tam innych bydlaków. Myślę, że nawet sprawnie to może nam pójść. Tylko wiadomo, że przeciwnicy ci są dosyć bogaci w punkty wytrzymałości. Nasza broń jest biedna w punkty obrażenia, no bo to jest najgorsza jakość. No może nie najgorsza, najgorsza, ale najgorszą, jaką byliśmy w stanie kupić na tą chwilę. Więc to jest typowa broń do ćwiczeń. A ćwiczenia nasze będą dosyć długie, jeśli nie będziemy na czas dobiegać do przeciwnika i go uwalać. No ale dobra, no to zbierzemy po prostu wszystko, co tu jest.
Przy okazji. No nie ma co marudzić. Zbierzemy i z tego też. Proszę bardzo, zebranym. A my zaraz ruszymy w dalszą podróż. No tym bardziej, że no co, po drodze do... O, tutaj Holy Farm to jeszcze kawałek drogi, więc trzeba zapierdzielać. Może po drodze jeszcze się natkniemy na jakichś przeciwników. Nie, to tylko zwykli. Można chyba z jednym nawet pogadać sobie. Nie pamiętam, czy ten mod jest wgrany. Czy działa, może inaczej, że możemy nająć się do takich grup podróżujących, by po prostu patrolować z nimi tereny i ze względu na ilość godzin, które będziemy spędzać w patrolu, nam później zapłacą kasę i dodatkowo dostaniemy trochę od nich tego fejmu, czyli tak jak bardzo nas lubią. Ale na razie to my tam w sumie nie będziemy się tym przejmować. Biegniemy teraz do pierwszej wioski, którą postaramy się bronić przed dziką zwierzyną. No i zobaczcie, dotarliśmy. Oto właśnie ta wspaniała wioska, która ma, jak widać, bardzo duże ilości łóżek, z których skorzystamy, żeby trochę podreperować nasze żyćka, bo trochę dostaliśmy podczas tych ataków. No i widzicie, że tu sporo połacia do nauki <laughs> zbierania plonów, ale i też jest tu też spore miejsce, żeby bronić przed właśnie zastępami zwierząt. Jak widać nawet w oddali jakieś tutaj jest miejsce, które jest oznaczone jakimś właśnie takim niezbyt pożądanym obozowiskiem jakichś przeciwników. I widać właśnie po drugiej stronie rzeki, że jest ich sporo, spore mrowie, które no, trzeba będzie wytępić, żeby nie podeszli za szybko do tej pięknej wioski malowniczej Polynation, tak? Musimy to jak najszybciej poubijać, później szybko się podleczyć. No i trzeba będzie tak właśnie pilnować, żeby nie dotarły, bo te bestie lubią jeść roślinki, a my roślinek nie chcemy. Po to jest właśnie ta żywność tworzona, żeby na spokojnie można było to przejść, a raczej przeżyć. Dobra, podleczmy jeszcze drugiego ziomka. Wydaje mi się, że... O, wstał jeden. Wydaje mi się, że przez to, że oni tak piszczą i gdaczą, no to w sumie są raptory, chociaż raptory, nieważne, jakieś dźwięki wydają, to zagłuszały prawdopodobnie, co ja tam pod nosem sobie pierdoliłem, nie? Więc postaram się oddalać trochę, żeby było mnie słychać, albo po prostu nie będę gadał, jak one są tak bardzo rozgadane podczas bitwy. Ale dobra, pierwsza partia wyczyszczona. Możemy pójść kawałek dalej, zobaczyć, czy gdzieś tu jeszcze nie ma czegoś. Troszkę ranni jesteśmy, nie powiem, że nie. Trochę nas pogryzły, ale to już nie jest tak źle, że po prostu nie dawaliśmy rady i kładliśmy się i trzeba było jeden nawzajem drugiego ratować. Więc nie ma tragedii, ale widzę, że tutaj nie ma ich. W sensie gdzieś poszły dalej, a widziałem po lewej stronie, że ktoś tutaj nawet z nimi...
No, pieski są już dosyć niebezpieczne. Nie jestem pewien, czy my damy radę sobie z pieskami, będąc już rannymi, więc darujemy sobie te pieski. Wrócimy w takim razie do naszej tutaj faremki. O, cichu, tam któryś wstał. Stary wstał. Trzeba go zaraz pojechać, żeby nie myślał sobie, więc szybki, zaraz spróbujemy go szybko znokautować. Pyk. Szybko poszło faktycznie. Szybki, sprawny nokaucik. Przeciwnik leży. Coś mi tu... Patrzcie, nadchodzi kolejna fala. Dobrze, bardzo dobrze. No to co, napierdzielamy się. No te trzy to powinniśmy bez problemu położyć. Dobra, już leży. Uuu, tu już będzie ich więcej. Napierdzielamy się. No, trzeba wytępić to. No właśnie, tak czułem, że w końcu jeden padnie. No bo jednak już troszkę oberwał w głowę i się musiał wyglebić. No ale to nie szkodzi. Mamy tu jeszcze naszego Helma, który powinien sobie teoretycznie dać radę. Jeśli go nie będą tak mocno napierdzielać. O, cicho, Khalid wstaje. Khalid wstał. Podleczmy się trochę. Oj, trochę się odsuńmy też. Załatajmy mu tą głowę. No, no, łataj, łataj. Okej, teraz możesz walczyć. No. Ile? Pięknie. O, tu już widzicie, już lepsze ataki wchodzą powoli. No ale to jest jednak dalej mrowie przeciwnika. Jak wiadomo, i szermierz kupa, jak przeciwników... Znaczy nie, i szermierz dupa, jak przeciwników kupa. No ale dobra, spróbujmy, zobaczmy. No dobra, Helm się w końcu wyłożył. Zobaczymy, jak sobie da nasz Khalid. No i Khalid też się w końcu wyłożył. Helm trochę bardziej oberwał, dłużej walczył mimo wszystko. Ale jest w miarę połatany, więc powinien szybko wstać. No nasz tutaj Khalid trochę też oberwał. Nie jest tragedia, ale też powinien zaraz wstać. Co prawda szybciej wstanie nasz Helm, więc zaraz jak on wstanie, nas weźmiemy się za naprawianie naszego zgruzowanego ciałka, tak, zdruzgotanego, żebym to nawet ujął. I zajmijmy się naszym drugim towarzyszem, który ogólnie dużo nie dostał, ale na łeb dosyć sporo. Więc powiedzmy, że ten pochód przeciwnika został powstrzymany na tą wioskę. Gorzej jak się okaże, że jakieś inne zdążyły dojść tam i zrobić tam niemiłego psikusa. Ale nie powinno się raczej tak zadziać. Tym bardziej, że udało nam się sporą ilość tutaj jednak ubić. Jeszcze zbieramy z nich skóry, żeby przypadkiem nie wstały. Przy okazji Splint Injuries, żeby trochę poprawić sobie rękę. Tutaj Splint Injuries się nie uda, ale okej. Jesteśmy w miarę tu ogarnięci, więc możemy faktycznie ruszyć do tej farmy. Ruszymy w takim razie do tej faremki. Odpoczniemy tam sobie chwilę, no bo wypadałoby, żebyśmy byli w miarę sprawni, jeśli przeciwnicy znowu się pojawią. A już widzę, że coś się dzieje. Nice. Jak widać, jest to spore mrowie przeciwników. Biegniemy na górę.
Więc szybko, szybko, szybko idziemy ratować górę. Więc atak unprovoked i próbujemy to wybić cholerstwo, zanim wybiją nas. No dobra, no. Jezu, co tu się stało się? No po prostu, czy wy to widzicie? Ile tu tego przybiegło? No dobra, no póki co trzeba to wszystko ubić, naszych podleczyć. O, tu jest ranny i to mega ranny. Trzeba go ładnie podleczyć, żeby nie zginął. O, przybiegł jakiś księżunio pomóc, więc dobrze. My trochę tego podleczymy. No, tu trochę jeszcze poleży nam przeciwnik, no ale trzeba zebrać skóry z tych, żeby już nie wstali drugi raz. Tak? No to o to chodzi. No, pomożemy jeszcze dobić. Ok, dobili. Jest dobrze. Oczywiście oczyścimy. Ciebie też podleczymy. Ten już jest unconscious. Nasz towarzysz oczywiście helm się uwalił, więc trzeba go ponieść. U, tu jeszcze jeden jest i jeszcze dying. Nie, no to trzeba go uleczyć. W sumie mamy chronić tą wioskę, więc wypadałoby coś tutaj zrobić dla niej, nieprawdaż? Tu jeden ziom już jest i jest ranny. Ja bym go tak, wiecie, profilaktycznie jeszcze go podleczył, żeby nie było. No i tu drugi towarzysz, wow, ten też mocno oberwał, jeszcze critical. No ale leczymy go, leczymy go. Przy okazji powinien w miarę przynajmniej przetrwać. No i trochę skilla nam podniesie, prawda? Dobra, ten już powoli, jeszcze ręka została do uratowania, ale nie odpadnie ci, kolego. Jeśli ci nikt nie ugryzie w dupkę, to powinieneś przeżyć. Włóżmy naszego towarzysza, żeby odpoczął. My też się położymy, bo jednak trochę oderwaliśmy. Nie ma co gadać. Przeciwników nie widzę na tą chwilę. Gdzieś te stado poszło dalej. Więc mamy szczęście w nieszczęściu, że tak się stało. Nie widzę tu żadnych trupów poległych przeciwników, ani naszych tu farmerów, więc chyba dali radę. Tym bardziej, że tutaj jeszcze jest dosyć sporo zwierząt, które też powinny w razie czego obronić swoich właścicieli. A my uratowaliśmy przynajmniej kilka istnień tutaj. No i kilka istnień żeśmy pozbawili życia. <laughs> Najlepsze, że on jest jeszcze unconscious. No to trzeba pobiec i mu zabrać tą skórę, bo to tak nie może być. Więc zabieramy. Nie ma, że tam 500 sztuk za to, że zaatakował. Więc ubij ten. A zobaczmy my. No już prawie jesteśmy podleczeni, więc będzie można zaraz ruszać dalej w bój i chronić tej wioski. No jednak to jednak jest zajęcie długofalowe. Ale okej, jeden już jest podleczony. No, helm też już zaraz powinien wstać na easy. Więc udało się. Nasi ludzie ogarnęli sprawę. Możemy rozejrzeć się. O, ja już tu widzę kolejną grupkę, która skrada się, by zjeść te łakocie, jakie tworzą nasi tu farmerzy z Holy Nation, więc ubijmy to, zanim to się rozprzestrzeni i dojdzie do tych pól żyznych, które nam tak tutaj dostarczają żywności. No może nie nam, ale ogólnie ludziom, więc dobra, udało się. Kolejni załatwieni. Przy okazji trzeba oczyścić, zabrać im te skóry. Nie ma to tamto.
Nie będziemy ryzykować, że coś się zaraz złego stanie. Okej, kolejna fala odepchnięta. Co prawda to była malutka fala. Taka bym powiedział, taki bardziej strumyk przeciwników niż rzeczywisty jakiś duży problem. Nie było ich przerażająco dużo. Ale to też, wiecie, czasami przyjdzie taka fala 30 i weź to ubij, nie? A czasami przyjdzie 4. No i też to ubij, nie? A jak nie wejdą z trafienia, to jest... O, proszę bardzo! Przyszedł jeden taki skradający się, pewnie szpieg szoguna. Czy raptory mogą mieć szoguna? Nie wiem, czy mogą, ale skórę już mogą oddać. Rozejrzyjmy się w takim razie. Czy gdzieś tutaj w tym miejscu nie będziemy widzieć lepiej, czy ktoś na przykład po drugiej stronie się nie schował. Ale nie, nie widzę. Przynajmniej tutaj nie widzę takiego czegoś, żeby było. Tym bardziej no, tutaj możemy pójść tą stronę, zbadać. No, trochę oddalimy się od naszego miejsca obrony. Ale tu widzę, no i tu już jakiś problem większy jest, tak? Tu już nawet widzę, że nawet dzikie psy już są. Czyli te wilki. A wilki mogą być już niebezpieczne dla nas. Sprawdzimy zaraz. No już nas atakować będą chciały, więc no zrobimy to samo i też je zaatakujemy. Spróbujemy je. Wow, mocniej biją. Zdecydowanie częściej nawet trafiają niż te raptory. No i jeden już się położył. I oj, drugi też się może zaraz położyć. No jednak na psy jesteśmy jeszcze za słabi, a jak widać mocno trafiają. Wow, dobrze, udało mu się nawet ubić. Pięknie. Więc zabieramy to szybko. Leczymy się oczywiście. Nasz helm niedługo też wstanie. Ale tu, no, wilki jednak, tak jak mówiłem, to nie są przeciwnicy, którzy są prości do pokonania. Dobra, to teraz podleczymy naszego tutaj helma. Niech on jeszcze weźmie sobie, też zarzuci First Aid, niech sobie zarzuci Splint Injuries. I pięknie, załatwione. Ale widzę, że tu przeciwników jest cały czas, cały czas dostatek. Cały czas, widzicie, odchodzimy z jednego miejsca i jest już następne, które trzeba oczyścić, a raczej przetrwać. A że jest ich dosyć niedużo, to powinniśmy sobie w miarę dać radę. Yeah, gdyby nie fakt, że byliśmy ranni, to może to by inaczej się potoczyło, no ale że byliśmy ranni, to się skończyło jak się skończyło. Ale nie szkodzi, wstaniemy zaraz, uzbieramy to, co się udało. No, jeśli nas zaraz nic nie pojadą bez masła. Ale dobra, panowie, wstawać, leczyć się. Tego jednego uzbierać. No i co? Wracamy do wioski. Za daleko odeszliśmy. Trzeba odpocząć. Jednak jesteśmy ranni. No a wiadomo, lepiej pójść do miejsca, gdzie mamy bronić, żeby później nie było takich problemów. Widzicie, wystarczyło odejść tylko kawałek dalej, wilki. Jak nie wilki, to raptory. Chociaż raptory aż tak dużej krzywdy nam nie zrobiły. Więc uwalamy się. No, uwalaj się też ty. No, uwalonen, więc oni już sobie odpoczywają idealnie. W tym czasie możemy znowu rozejrzeć się.
Czy gdzieś w okolicy nie pojawią się znowu przeciwnicy. No i co? No i tu trochę będzie można faktycznie zostać. No tu jakieś są te trupy, które już wcześniej zostały ubite. Ale w ten sposób faktycznie możemy bronić tego miejsca. Zrobić coś dla dobra społeczeństwa, świętej nacji, nacji, nacji. I dla farmerów, którzy no gdzieś tu pewnie jeszcze leżą nieprzytomni, bo znając życie mogę kidnap, a to jest nielegalne. Ja nie chcę ich kidnapować, bo będzie później problem. I tu jest jakiś, dobra, wolny handlarz. Niech mu będzie, że jest taki wolny, choć dosyć szybko chodzi. Ale nieważne. Będzie można tu faktycznie zostać dłużej i pobronić tych miejsc. Nasi ludzie są już zdrowi. Przez tą chwilę, czy dużo żeśmy nazbierali tych umiejętności? No, 44 ataku, 37, tu 33. Toughness coś tam też powoli wskakuje, choć nie jest to dalej szybki exp tego, no ale już coś tam powoli powinni sobie dawać radę. No, a na dziś to będzie wszystko i trzymajcie się. Do zobaczyska.